Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony MWPOLAND. Tu moje chyba tysięczne podejście do gry Blockade, która jest darmowa na Steamie. Adam, przywitaj się.
Nie.
Nie, nie przywita się, dobrze. Nie przywitasz się, no to spasiba. O Boże. Już się zaczynają lagi. Jak ja lubię chodzić Patrz, jak ktoś się fajnie pobawił w Minecrafta. Szkoda mi tego niszczyć. Gdzie on zniknął?
Tu się skampił.
Tu się skampił. Kurde, dobry. Ja muszę sobie głos wziąć.
Patrz, liście. Przynajmniej
+1. No headshota zawaliłem i nic. Nie, tam z bazuką, tu też. No to ja im odpowiem tym samym. Spasiba. <laughs> Mam 3 hapsa.
Jezu, to tu jest bazuka.
No nie wiesz. Nie ma.
Już tą grę lubię.
Już tą grę lubisz. Jest bazuka, już tą grę lubię. A to skurczy. Bum, madar. Nie, snajper to chyba tutaj OP jest. Tylko nie mam celownika. <laughs> Snajper bez celownika. A ile miałem granatów? GG. Granaty mi rozwalą system. Ty, Adam! Ktoś gra na twoim kancie. Nie!
Nie.
Dobra. A nie mam tego.
TNT?
Też jest. O kurde, ale mu headshota zawalił. Chciałem go zdjąć. Hop!
Łapki.
Nie.
Łapki.
Ty... Gdzie ja wskoczyłem?
Dziurkę.
Kurde! Jak mnie rozwalił. Nie! No dobra. Zresztą. Ja już chyba bazuk nie mam. Dobra. A to się dostaje chyba co większą ilość killi. Ty patrz, jak się miotał. Jak szatan.
Znikł.
Miot. Okej, derp. Tak się na mnie... Derpy derp. Tak się na mnie patrzył, a ja nie wiem, o co chodzi. No nie! Find the secret normalnie. Ty, idziemy sekretem na A i z A na mida i plantujemy na B. Adam dalej nie wie, o co chodzi.
Aha!
No, teraz załapał. No kurde.
No bo teraz to jest odpowiednia mapa, żeby to powiedzieć, a nie.
Ale tutaj się nie plantuje.
Wcześniej w CS-ie mówił, jak byli zakładnicy. To
<laughs>
byli bomby.
Jezus, goście są albo tacy tępi, albo mnie po prostu naprawdę nie widzą. Patrz, tutaj wyjdzie. Nie! Wait. Moja ulubiona broń.
Najmniej skuteczna, ale ulubiona.
Mhm. A, no i teraz się zabawimy z maszynówką. Tutaj był secret. Tutaj był secret. Pierwszy raz mnie nie laguje na USA. I mi nawet płynnie chodzi.
60 FPS-ów.
To Murzynowi chodzi w 20.
Na laptopa.
Hey, what? A było taktycznymi granatami. Nie, ja idę dalej z secretem. Albo dobra, nie będę się bawił w jakieś duperele. No nie mam, kurdeż. Taktyczny greenie.
Nie mamy szprota, żeby podpalić bombę.
No tak, nie mamy szprotów, żeby podpalić bombę.
Szprotami możecie sobie załatwić grę.
Nie tylko!
Jeszcze?
<laughs> Hehehe, jaki szatańczy śmiech. Trzymaj to. Tylko nie dźgaj. Nie, nie, Adam, nie. Aha. Chyba że to okej. Nie. Nie walimy. W stół, nie konia, w stół. Tutaj jest bardzo fajna mapka do... No kurde, no patrzy... Nie, moje ten... Adam, jesteś na filmiku. Oszczędzaj odbyt.
Ale to nie mój odbyt.
Jak to nie twój odbyt?
To moje dźwięki godowe.
Tak, twoje dźwięki godowe to są.
Facet z łopatą, ja też mam łopatę.
Ha, ja mam sikierkę.
Ty jesteś fajny.
No, Fire Axe.
Super.
Subskrybować za sikierkę?
Aha, skończyło mi się ammo, ale ja dalej trzymam LP.
To dycha łapka w górę.
Ten, kto dycha, łapka w górę i sub.
Zobaczymy, ile nas.
No właśnie, zobaczymy, ile nas jest. Jak my zżynamy. Jak my strasznie zżynamy.
No właśnie.
Ej, tutaj jest gra do 500.
Tak a propos, to było zamierzone.
To nie było zamierzone. Przynajmniej z mojej strony. Kurdy. Shut the fuck out.
No to dopiero, no wiesz, to mydła. No
Adam, nie śpiewaj. Nie śpiewaj.
aby no.
Adam!
TT.
A właśnie, polecam... Aha. Adamowi komórka dzwoni.
Tu będzie cięcie.
Tak, tutaj będzie cięcie. Zaraz wracam. Dobra, tutaj...
Witamy po odcięciu.
Tak, witamy po odcięciu. <laughs> Nie, to było słabe.
Słabe, no.
Bardzo słabe.
No co tam? Raz się tyje.
Tak, raz się ty.
Bum!
<laughs> No. Adam się zdziwił. Ale żebyś ty wiedział, co tu robi z bliska.
To czemu nie pokazałeś?
Nie! Nie na odcinku. Później ci pokażę.
Bo
Tak. Zabiję kogoś? Nie.
po co?
Cześć.
Daktyle są różne.
Adam, nie śpiewaj. Proszę cię. Ty, tutaj. Pene! Ej.
Czemu
No kurde, no takie usposobienie mam, że ginę. No sorry, no takie usposobienie penetratora dziurek. Że ja idę na maksa, ale wracam na minimaxi. <laughs> O ty, ale park. Czemu ja nie odradzam się? O, dziękuję.
Puf, puf.
Ale ja chcę bazokę. Hop. Co się stanie, jak rzucę granata na ciebie? To się stanie. Co? Mi tam pokazywało, że mam tą granatnika. Adam, zapodaj jakiś temat. I właśnie nie dokończyłem, bo tutaj polecam kanał mojego kolegi Omma, który chyba już masz jakieś filmiki?
Nareszcie raz.
Ale masz jakieś filmiki już?
Tak.
Jakie? Ale nie masz filmiki, ale nie wrzuciłeś. Nawet kanału pewnie nie masz.
Mam kanał.
Dobra, ma kanał. Ma kanał, proszę go subskrybować. Nie ma filmików, ale ma kanał.
Tak. Będę bogaty z...
Tak, będzie bogaty z nic nie robienia. To jest takie ten...
Nie.
On będzie się wzbogacał na mnie.
Za jakiś tydzień będzie film montaż kanału.
Tylko się jeszcze nauczy... Tak, tylko się jeszcze montować nauczy.
Ja umiem montować. No.
A nawet programu nie masz. Cała magazyn... Czemu... Aha! TeamSpeak. TeamSpeak. Włączyłem sobie pisanie na czacie.
Nie mam programu, bo jestem leniem i mi się nie chce, bo
Tak. Ja myślę, że tutaj już będzie koniec filmiku.
czekam aż...
Jakieś skillsów to ja nie pokazałem.
No.
No niestety, to słabo.
Dobra, teraz ostatni raz i się postaraj tym razem.
No staram się.
Mocniej, mocniej. Wyjdzie. Nie wyjdzie.
O kurde, tam siedzi.
Już nie siedzi, leży.
Już nie siedzi, leży. Tak. Hop, hor, hop, hop.
Co to?
<laughs> No właśnie nie wiem. Ty, zabiłem kogoś! Dobra, postarałem się za tę ostatnią akcję, że zabiłem kogoś granatem. Proszę, proszę lajka. To się...
Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, oglądajcie MWPolanda i nie subskrybujcie też na razie. To...
No to cześć.